Słuszne oburzenie, czy może szkodzenie całej sprawie? Takie pytania rodzą się po wczorajszej okupacji Państwowej Komisji Wyborczej. Protestujący zostali zatrzymani i trafili przed sąd. Zamieszanie sprytnie wykorzystuje Platforma Obywatelska, która odwraca uwagę od nieprawidłowości związanych z wyborami samorządowymi.
Oburzenie działaniami Państwowej Komisji Wyborczej zgromadziło przed jej siedzibą wczoraj kilkaset osób. Domagano się dymisji członków PKW, przeprowadzenia nowych wyborów oraz zmiany ordynacji wyborczej. Po zakończeniu manifestacji grupa kilkunastu osób siłą wdarła się do siedziby PKW i zajęła salę konferencyjną. Protestujący zagrozili, że nie opuszczą budynku, dopóki cała Państwowa Komisja Wyborcza nie zostanie zdymisjonowana. Ostatecznie protestujący zostali siłą wyniesieni z budynku. Policja zatrzymała 12 osób, którym postawiono zarzuty naruszenia miru domowego. Przed sąd w trybie przyspieszonym trafili również dziennikarz jednej ze stacji oraz fotoreporter PAP, którzy relacjonowali całe zajście. Oburzenie z tego powodu wyraziły organizacje zrzeszające dziennikarzy. Tak radykalna forma protestu budzi jednak wiele pytań i wątpliwości, czy przysłużyła się całej sprawie. Okupację Państwowej Komisji Wyborczej stanowczo potępiły Prawo i Sprawiedliwość oraz SLD.
Nie ma przyzwolenia na takie zachowanie i nawet dobre intencje i oburzenie nie mogą być powodem do podejmowania takich działań.
Jednoznacznie potępiamy wszelkie próby ataku gmachów publicznych, siedziby Państwowej Komisji Wyborczej. To są rzeczy niedopuszczalne.
O zachowanie zgodne z prawem zaapelował również poseł Przemysław Wipler, który był wczoraj w budynku Państwowej Komisji Wyborczej.
Apeluję do wszystkich Polaków, do tych wszystkich wyborców, którzy mają poczucie nieuczciwości, niesprawiedliwości, niewydolności działania aparatu państwowego, aparatu wyborczego, by działali zgodnie z prawem, w ramach prawa, by polskiego prawa przestrzegali.
Ruch Narodowy skrytykował Prawo i Sprawiedliwość za odcięcie się od protestu. Organizacja na jutro zapowiedziała manifestację poparcia dla osób zatrzymanych w PKW. Odbędzie się ona przed sądem na ulicy Marszałkowskiej w Warszawie o godzinie 10.
Solidaryzujemy się z tymi obywatelami, którzy wyrażają ten słuszny gniew przeciwko niszczeniu demokracji w Polsce.
Całą sytuację sprytnie wykorzystuje ekipa rządząca.
To jest pytanie, czy dzisiejsze słowa wygłaszane przez, czy słowa wygłaszane przez ostatnie dni, przez polityków, od których oczekuje się pełnej odpowiedzialności za to państwo również, czy te słowa spowodowały, że właśnie tego rodzaju akcja nastąpiła, czy też nie?
Wspólna deklaracja Jarosława Kaczyńskiego oraz Leszka Millera w sprawie wyborów samorządowych była dużym zaskoczeniem dla opinii publicznej. Stała się również poważnym problemem dla Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Koalicja wspierana przez prezydenta za wszelką cenę nie chce dopuścić do powtórzenia głosowania. Wczorajszy incydent w PKW bardzo się temu przysłużył.
Ten sposób podejścia dwóch jednak liderów partii opozycyjnych ośmiela do zachowań, które można nazwać najzwyczajniej chuliganerią polityczną, bo trudno tutaj użyć innego, łagodniejszego słowa.
Na okupacji budynku zyskała także sama Państwowa Komisja Wyborcza.
To wczorajsze wtargnięcie to też było darem niebios dla Państwowej Komisji Wyborczej, bo skwapliwie uchwyciła się tego pretekstu, żeby <laughs> przerwać pracę i zyskać dodatkowo na czasie.
Protesty przeciwko nieprawidłowościom w PKW oraz podczas głosowania odbędą się w najbliższy weekend w wielu miejscach w Polsce. Potrzebny jest jednak spokój i opanowanie. Łamanie prawa nie przysłuży się sprawie.